Dzień dobry. Proszę Państwa, w branży restrukturyzację pełną wziął sobie do serca również Richemont. No i tylko, że tak do serca, ale nie tak do końca. To znaczy restrukturyzacja polega na tym, że dyrektorzy zamieniają się stołkami. I tak już Wam przeczytam, żeby tego nie pomylić. Czyli dyrektor Van Cleef & Arpels, Katharina Reiner, dołącza do Rady Nadzorczej. Kolejny to jest dyrektor Cartier Louis Ferla i była dyrektor do spraw kadr i rozwoju pani Maria Stocker, dyrektor kadr i rozwoju Van Cleef & Arpels, a w tej Radzie Nadzorczej zrezygnuje z zasiadania w Radzie Nadzorczej Jeremy Lambert, który zostanie dyrektorem generalnym w Jaeger-LeCoultre. No cóż, co z tego wyniknie? Nie wiem. Generalnie pewnie niewiele, bo to są ci sami ludzie i oni po prostu będą wprowadzać swoje porządki takie, jakie były, ewentualnie będą robić to, co robili poprzednio, tylko w innym miejscu, z innym tam prefiksem przed nazwiskiem. Zobaczymy, może po prostu w Richemont nie jest aż tak źle, jak by to się mogło wydawać. Zresztą mówiłem Wam o tym, że biżuteria uratowała branżę towarów luksusowych i uratowała zyski zeszłoroczne, więc nie jest tak źle, jak wydawało się jeszcze po zakończeniu trzeciego kwartału, gdzie sytuacja wyglądała naprawdę tragicznie i wyglądało na to, że te firmy będą się bardzo poważnie restrukturyzować. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.